Dobry, dzień dobry. W tym filmiku pokażę, jak kreatywnie korzystać z programu M P C Beats, żeby troszeczkę tutaj zaoszczędzić zasoby i obejść tutaj pewne ograniczenia programu. Ja się nazywam Mariusz i prowadzę dla Was kanał Crisp-EL Music. Piu. To było intro. No dobra, jedziemy z temacikiem. Uruchamiam program, załaduję może szablonik keyboard, bo tam już mamy wszystko, co trzeba, załadowane. Nie będziemy tutaj kombinować z wyborem brzmień. Jesteśmy w pierwszej sekwencji, ale może pobawimy się w bębenki. Spróbujemy poukładać troszeczkę rytmów i wykorzystamy do tego sequencer. Najlepiej to będzie widać, jeżeli troszeczkę skrócimy sekwencję do jednego taktu i dzięki temu tutaj cały takcik nam się wyświetla. I spróbujmy może jakiś rytm ułożyć. Tutaj ustawiam siatkę szesnaście. Klikam sobie, na przykład mogę na klawiaturze stuknąć padzik. Niech to będzie ta stopa i będziemy z tej stopy na początku rytm układać i przechodzę do step sequencera. Tutaj na końcu jest strzałeczka, nieważne czy jesteśmy w widoku uproszczonym, czy w profesjonalnym. Ja polecam korzystać z widoku profesjonalnego. W końcu wszyscy jesteśmy profesjonalistami. Tutaj klawiatura też jest A K A Professional, także nie bójmy się, że to troszkę skomplikowanie wygląda. Dobra, włączamy ten step sequencer. Co my tu mamy? Mamy puste padziki. I proszę zobaczyć, jak puknąłem w padzik na klawiaturce, to się padzik pusty zrobił czerwony. O, znowu jest pusty i znowu jest czerwony, a ten też się zamienił na czerwony i w dodatku nam się tutaj wyświetliły nutki. No ale mamy tylko osiem padzików, a jak tu się dostać do tych padzików? Na klawiaturce Bank B. Proszę bardzo. I zobaczmy, co tu się dzieje, jeżeli teraz włączę odtwarzanie. Widzimy, przelatuje nam tutaj kwadracik. Możemy oczywiście włączać i wyłączać odtworzenie tej stopy, klikając tutaj myszką. I możemy sobie tutaj dowolny wzorek ułożyć.
I na bieżąco odsłuchujemy, jak to wychodzi. To jest bardzo fajne. No, już mamy. Jeżeli wzorek się podoba, możemy go sobie zachować. Proszę zwrócić uwagę tutaj na takie tajemnicze szare oznaczenia. One tutaj się schowały i jakby nie wiedzieć, że one tam są, to w ogóle można by ich nie zauważyć. Eksport audio. Najeżdżam na to myszką i klikam lewym klawiszem myszki. Pyk. Pojawiło się jakieś tajne okienko, ale zanim można było przeczytać, co tam się jest wypisywane, okienko zniknęło. Ale nie przejmujmy się tym. Zaraz powiem, co się właśnie wydarzyło. Otóż ten ślad został wyeksportowany do pliku audio. I jeżeli teraz sobie troszeczkę tutaj odsuniemy programik, klikam tutaj, o, widać tutaj kawałeczek mojego pulpitu. I teraz najadę tutaj lewym klawiszem, wcisnę i trzymam na tą czerwone pole i przesunę je tutaj i puszczę, to proszę zobaczyć, pojawił mi się plik WAV z oznaczeniem drum jedenaście. I proszę mi wierzyć lub nie, zresztą proszę mi nie wierzyć, zaraz może sprawdzimy ten temat. Jest to plik typu WAV, w którym ten nasz wzorek został zapisany. Przejdźmy sobie może tutaj do głównego widoku. Przejdźmy tutaj z banku A do bank B w tym programie bębnowym, który mamy. Chwytam lewym klawiszem, trzymam, przeciągam tutaj na pad B jeden i puszczam. I co będzie, jak teraz kliknę ten padzik? Odtworzyła się nasza sekwencja. Co ciekawe, możemy ją sobie też odtworzyć tutaj uderzając w pad perkusyjny, no bo jesteśmy w banku B. No dobrze, pobawmy się może jeszcze dalej. Wracamy tutaj do banku A i spróbujmy może jeszcze ten temacik troszeczkę zmodyfikować. Skorzystajmy zresztą dalej z tego sekwensera. Dodamy do stopy na przykład werbel. Warto zwrócić uwagę, że te instrumenty są zazwyczaj w takim układzie. Na czerwono jest stopa, na żółto jest clap albo werbel, czyli snare. Tutaj mamy hi-haty na pomarańczowo. Najczęściej ten to jest tak zwany hi-hat zamknięty, taki stłumiony, a ten będzie otwarty, tak jakby troszeczkę dłużej trwał.
I większość programów bębnowych tak jest skonstruowana. Warto patrzeć na te kolorki tej obwiedni. Niestety klawiaturka Akai M P K Mini nie wyświetla tych kolorków, ale są takie kontrolery, które te kolory wyświetlają. O tym może kiedy indziej. Dobra, dodajemy tego werbla. Klik. Ten klap to może jest troszeczkę za głośny. Ten werbelek będzie dobry. Yy, zostawmy go sobie. Kliknąłem go. Przechodzę do step sequencera i znowu mamy pusty, pusty sequencer do zagospodarowania. I możemy ustawić tutaj, gdzie chcemy, żeby nam się nasz werbelek pojawił i odtwarzamy. Werbelek pokrył się ze stopą, ale to nic nie szkodzi. Uznajemy, że jest to wystarczająco fajne. Dobrze, teraz na klawiaturze komputera wciskam Shift, najeżdżam na eksport audio i lewym klawiszem myszy klikam. I z czerwonego pole zamieniło się na szare. A teraz jak kliknę znowu lewym klawiszem myszy, Exporting track i znowu jest czerwone. No to odsuńmy sobie na chwileczkę. Klikamy na pulpit i mamy następny plik typu Wave. I trudno domyśleć, jest to plik Wave, w którym mamy naszą pętelkę, nasze nagranie. Tym razem do stopy już doszedł werbel. Wciskam klawisz Shift, żeby tutaj wygasić eksport audio. Wracamy sobie do pełnego widoczku i coś tu może jeszcze dodajmy. Pad select. Dodamy te hi-haty. I klikam znowu pad select. Możemy dać je na przykład co drugi. Posłuchajmy, jak to brzmi. A może tak będzie dobrze. Zostawmy to sobie. Eksport audio. Odsuwamy. Przeciągamy na pulpicik. Troszeczkę to nudne, no ale tak to czasami jest. Dobra. Może by tak wyrzucić teraz tą stopę i zostawimy tylko werbel i I hi-haty. Zaznaczyłem tutaj, można to, można to zrobić klikając tutaj myszką, można to zrobić klikając, yy, można by było przejść do ekranu głównego i kliknąć tutaj pad odpowiadający dźwiękom, które chcemy edytować, ale step sequencera, żeby za, za, za dużo w całej okolicy nie biegać. Kasujemy poprzednie nagranie, eksportujemy audio, no i teraz mamy plik wave bez stopy. Te werbelki też się wywali w sumie. Zaznaczone, zaznaczyłem i skasowałem plik z pulpitu, także warto by, na szczęście mamy go tu jeszcze zachowanego. Wracamy do programu, czyścimy, kasujemy werble, generujemy teraz same hi-haty, gotowe. Przeciągamy na pulpit. Jest. Super. W ogóle teraz, teraz te hi-haty też możemy skasować. No dobrze, zobaczmy teraz, do czego nam się te rzeczy mogą przydać. Oczywiście wracamy do banku B i przeciągamy pliki z pulpitu do naszego programu bębnowego na wolne pady. Jak widzimy, za każdym eksportem plik wave dostał nazwę, która zaczyna się od nazwy śladu, a później jest cyferka. Ponieważ ja tu już kilka razy ten eksperyment przeprowadziłem, nie zamykając programu, w związku z czym te cyferki nie zaczęły się od jedynki, tylko jak widać jest tu już dojechaliśmy do piętnastu, ale wcale bym się tym nie przejmował. Tutaj mamy te sample na liście w zakładce Project. Możemy odsłuchać klikając sobie głośniczek, ale możemy też odsłuchać klikając sobie tutaj, albo możemy odsłuchać uderzając w pad na klawiaturze, ale to już może oszczędzę Państwu tych wspaniałych doznań. Dobra, co jeszcze z tym można zrobić? Możemy ten nasz program troszeczkę poprawić, a warto by było to zrobić.
Możemy spowodować, że wyzwalanie tych sampli będzie się odbywać jako one shot, czyli naciśnięcie pada powoduje odegranie całej tej sekwencji. A możemy wybrać Note On i dzięki temu sample będzie odgrywany dopóty, dopóki będzie wciśnięty pad. Puszczam pad i, i znika odgrywany dźwięk. Oczywiście czas tego zanikania można by tutaj troszeczkę wydłużyć. O tak, z sześćdziesiąt to jest rozsądna, mniej więcej rozsądny parametr. Widzimy, że teraz dźwięk się nie urywa gwałtownie, tylko wygasa. Ale zostawmy może jednak, niech to będzie one shot. Tutaj jeszcze jedną rzecz trzeba poprawić. Klikamy tutaj Wave, wyświetla nam się tutaj plik Wave i musimy zaznaczyć Warp. Wciskamy i wyświetliło nam się siedemdziesiąt pięć. Jeżeli teraz klikniemy padzik, to widzimy, że tempo nam się zwiększyło, a troszeczkę tego nie chcemy. Dlatego niestety trzeba ręcznie tutaj wpisać stówę. Tu mamy sto, tu wpisujemy sto. I tak trzeba zrobić niestety dla wszystkich pozostałych, pozostałych tutaj padów. Zaznaczamy warp. Następny. Chcemy tego odsłuchiwać, to dwa razy klikamy tutaj stop. Zaznaczamy warp. O. Może jest na to jakaś lepsza metoda. Ja niestety jej nie odkryłem. I już mamy całą rzecz przeprowadzoną. Możemy ten dźwięk jeszcze z-, zmodyfikować. Możemy cały program, na przykład zmienić całemu programowi tonację. W wypadku programów tutaj pętli, yy, bębnowych to niekoniecznie ma jakiś sens. Natomiast chciałbym tak dyskretnie zwrócić uwagę, że gdybyśmy tutaj podłożyli pętle melodyczne, to jakiś sens to by prawdopodobnie miało.
Aha, zapomniałem powiedzieć, że każdorazowo, kiedy tutaj wpisujemy nową wartość tempa, to musimy ją zatwierdzić enterem. I proszę zwrócić uwagę, że wówczas tutaj znaczniki początku taktu nam się przesuwają i wtedy mniej więcej widzimy, ile czasu trwa ten nasz sampelek. To powinno być tutaj widoczne. Jeżeli teraz wpiszemy sto i zatwierdzimy to enterem, to widzimy, że tu, gdzie jest dźwięk, wypełnia nam długość tego to cały jeden takt. No dobrze, zobaczmy, czy wszędzie już poprawiłem. Tu jeszcze nie. Tu jeszcze musimy stówkę enterem i widzimy, że ta pętla zajmuje nam cały takt. Dobrze. I kiedy już mamy to, te pętle nasze nagrane, możemy spróbować z nich ułożyć utwór. W tym celu wracamy do widoku siatki. Możemy teraz naszą sekwencję wydłużyć, na przykład dać jej osiem taktów. Rozciągamy tutaj, żeby widzieć wszystkie nasze osiem taktów. Możemy to też zrobić kręcąc tutaj, ale tutaj jest o wiele trudniej trafić myszką i ja wolę zrobić to tak, jak to się robi na przykład w Abletonie. Najeżdżamy tutaj na pasek, klikamy lewym klawiszem i przesuwamy w górę, w dół i dzięki temu widoczek nam się rozszerza. Jesteśmy w banku B. Ustawmy teraz może przyciąganie do siatki jako cały jeden takt, będzie nam łatwiej tutaj trafić. I spróbujmy teraz za pomocą ołóweczka narysować nasz utworek. W tym celu po prostu rysujemy tak, jak chcemy, żeby nasze sample nam się odgrywały. A tak przy okazji to oczywiście możemy te sample jeszcze wyedytować. Jeżeli je teraz od, odtworzymy i przejdziemy sobie tutaj do okienka Sample Edit, to widzimy, że ten sampelek nam się tutaj otworzył. I teraz tutaj klikając, jak widzimy, możemy go tutaj przesłuchać. Możemy to też zrobić wciskając pady na klawiaturze. Co można z takim sampelkiem zrobić? No, można go troszeczkę skrócić, na przykład tutaj klikając Discard i wszystko to, co będzie poza chorągiewkami, tu zielona oznacza start, czerwona oznacza metę, zostanie wycięte i wyrzucone do kosza. Warto to zrobić chociażby po to, żeby nam te pliki wave nie puchły. Po co mamy tutaj tą ciszę zapisywać? Oczywiście można jeszcze inne rzeczy zrobić, ale na początku warto taki sampelek skopiować.
po to, żeby mieć niezmienioną jego wersję. I teraz proszę bardzo, klikamy sobie tutaj. Możemy sobie, klikamy ten z zmienioną nazwą, do nazwy piętnaście została dodana jedynka i możemy coś z tym samplem zrobić. Na przykład możemy go odwrócić. Do it. Posłuchać, jak to teraz brzmi. Wspaniałe. Jeżeli efekt nam się podoba, to oczywiście możemy go sobie tutaj przypisać do następnego pada i tutaj już normalnie z tego sampla skorzystać. Posłuchajmy, jak to będzie teraz brzmiało. To ciekawe, ponieważ, ponieważ włączyliśmy funkcję warp, to zachowujemy tutaj możliwość zmiany tempa tej sekwencji. Proszę posłuchać. Możemy przyspieszać odtwarzanie tych sampli. Oczywiście możemy te sample odtwarzać jednocześnie, ponieważ w program Edit tutaj ustawiliśmy poly, co oznacza, że te sample nawzajem się nie wyłączają, nie wygłuszają. No, chciałbym tu jeszcze dyskretnie zwrócić uwagę na fakt, że do jednego takiego pada możemy dopisać więcej sampli, czyli na przykład, proszę bardzo, możemy tutaj dodać ten dźwięk i teraz będzie to brzmiało w ten sposób. Tak? Czyli nie musimy tutaj tego pada zaznaczać, tylko on i tak zostanie odtworzony. Te sample zostaną odtworzone jednocześnie, ale jeżeli efekt nam się nie podoba, robimy tutaj none i dzięki temu odtwarza się już tylko ten jeden sampelek, który miał się odtwarzać. Można również przeciągnąć taki sampelek tutaj na tego pada, ale należy to zrobić z wciśniętym klawiszem Shift, bo inaczej zastąpimy tego sampla na tym padzie. I teraz wybieramy, widzimy tutaj taką linijkę, jedną z czterech. Puszczam. Już dzięki temu te sample są odtwarzane jednocześnie. Jeżeli efekt się nie spodobał, no to nic nie pozos-, nie pozostaje nam nic innego, jak wrócić tutaj do program Edit i usunąć tutaj, wybrać None w pozycji numer dwa. No, można też zmienić pitch shift tego tylko sampla. Posłuchajmy, jak to będzie brzmiało. Jeżeli na przykład obniżymy to o pięć półtonów, zupełnie inny dźwięk. Tak na marginesie wspomnę, że oczywiście do tego pada tylko można dodać tutaj, klikając Pad Channel, jakiś efekt, który zostanie zastosowany tylko do grupy sampli, które są podciągnięte pod ten pad. Oczywiście możemy pod cały program podłączyć jakiś efekt. I w ten sposób uzyskaliśmy gotowego bita, gotowy podkład perkusyjny, pod który można by już tylko dograć jakąś melodyjkę. Wyprodukowane melodie, progresja akordów lub melodyjki, motywy jakieś, możemy oczywiście tutaj podłączyć pod pady w ramach tego programu bębnowego, pod następne puste tutaj banki. Możemy się umówić, że na przykład bank A zawiera pojedyncze one-shoty, pojedyncze dźwięki yy, różnych instrumentów. Natomiast tutaj program, natomiast tutaj w programie B możemy mieć pętle perkusyjne, w programie C możemy mieć pętle z progresjami akordów, w programie D możemy mieć melodie albo solówki i w ten sposób później z klocków można cały utwór ułożyć. Do dyspozycji mamy, jak widać tutaj, osiem banków, w każdym po szesnaście pustych padów, co nam daje możliwość stworzenia w ten sposób stu dwudziestu ośmiu śladów, które będą odtwarzane, ale tak naprawdę proszę pamiętać, że w ramach każdego tego padu można dodać po cztery sample. Tak więc dzięki temu, pomimo tego, że program M P C Beats posiada ograniczenie tylko do ośmiu śladów MIDI, to można ostatecznie stworzyć utwór, który składa się z większej ilości śladów. W tym filmiku to będzie już wszystko. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Jeżeli tak, to będę wdzięczny za zostawienie łapki w górę albo jakiegoś konstruktywnego komentarza. Zachęcam oczywiście do subskrypcji mojego kanału i do oglądania moich pozostałych produkcji. Bardzo dziękuję za uwagę.